Hej wszystkim, to Armed 2012 i... Czemu owsiczek? Dobra, nieważne. <laughs> Gramy razem w Smite'a. Nowymi postaciami, żeby nie było za nudno. No właśnie. Raz zawsze chodzi. How is gonna be me? On się pytał jak? A nie kto. Chyba że ja... Dobra. O, Anhur, to jest dobry ten. <laughs> Bo mamy bastet. Nie, nie jesteś. Ty, ja nie wiem, jaki skill mam brać, ani co. Skille to K, dobra. Pazury mam jakieś na prawo, dawaj. <laughs> Proszę cię. Ja też brałem pierwszy. O, Hasgon, już wyszedł gościu. Gramy w 5 na 4. Jak? A, ja myślałem... O, już. Yeah, puf. Ale te ruchy takie dziwne mam. No właśnie mi się teleportowałeś o centymetr. Przeszedłeś tak bokiem i nagle puf i jesteś gdzie indziej. Ogólnie powiem ci, że można tu włączyć jakoś ten. Rozmawiać z innymi graczami. Zaraz ci powiem nawet jak. B. Hello? Nie, B, rekal jest. Co ja w ogóle zrobiłem? Ja spojrzałem. F6 to jest vote to surrender. Czy ja mruczę? To ja, bo szukałem tego, jak się rozmawia. No właśnie też nie mogłem. A, widziałeś?
O, ty, ale ty masz damage'a! <laughs> Na start. Artemis prawie padła. Kogo lejemy pierwszego? Ja całą grupę mogę. Mówiłeś, dawaj, dawaj. Dobra, cofamy, bo... Cofaj, cofaj, cofaj. Mówię, cofaj. Tutaj. Właśnie nie byłeś z tyłu. Jak oni się tak uleczyli? Czekaj, testuję coś. A. Nie mam many! <laughs> Ty! On się żywi naszymi tymi żołnierzami. Patrzcie, nie ma many. Mów, nie mam many, to się cofamy, ja też się cofam. O, mam trzeci skill. Ale jestem bez many i nie... Widziałeś go? No przecież to przed chwilą powiedziałem. <laughs> Dzięki, że mnie słuchasz. Znów go zeżarł. Co? Ty i te twoje porównania, czasami... <laughs> Ja bym wrócił manę naładował, ale dobra. Też mam małe lagi. Tak, nie udawaj, że masz lagi. To, że grać nie umiesz. Aha. A więc to jest mój skill na odległość. Dobra, cofamy. A nie, dobra, nie musimy. SS! SS, nie ma many. W sumie jakbyś w nią wleciał, to możemy próbować. Dobra, ja się cofam. Mam pełne HP. Albo nie, jeszcze czekaj. Jeszcze nie, jeszcze 770 kasy potrzebuję. Nie. No 70. Czemu? Oj tam, oj tam, masz ulti klatki i to jest świetne ulti.
A, właśnie ulti mogłem sobie wziąć, a użyłem pierwszego skilla, kurde. No tak, wiem, za dużo lola. Na piątym nie możesz jeszcze ulti. <laughs> No. Piąty właśnie. Nie mam ulti. Ale zaraz będę miał. Nie pozwól im wieży bić. A może No właśnie, chciałem powiedzieć, żebyś sobie grafikę zmienił. Ogólnie to SS. SS tu. Dobra, a ja mam ulti i nie wiem dalej, co one robi. Dobra, to ja się wracam. Pobudki. 1067 mam. Mam więcej od ciebie kasę. Znaczy więcej kasy niż ty, o. 5 miksturek i możemy iść. Ty, ale my już nie gramy w ten szlaf czterech. O Boże, idę bronić tej wieżyki. Idziesz, nie idziesz? No idź w tanka, będziesz tankował, no. Sprawdzamy, co mój czwarty skill robi. Oj tam, oj tam. Ja powinienem w damage'a iść, ale nic nie zadaję prawie. Dobra. Idziesz, nie idziesz? Co ten gościu tu robi? Ty, tracimy mida. <laughs> Dawaj, robimy ganka nara. No wiem, wiem, wiem. Dobra. Widziałem Ra. Bo chyba za daleko zaszliśmy. Kto nam gankuje, jak przecież to jest ten, jeden champion. Kurde, zgubiłem się. <laughs> O. No i bo w sumie pokrążyliśmy. To co, ty rzucasz pułapkę? Do niej. No. A klatka? Dawaj, ja sprawdzę, co robi moje ulti. Tylko podbiegnę. Wow, ty, tygrysy przyzywam. To, że mnie zaraz zabiją, nic nie znaczy. Ty czekaj. Najpierw będzie musiała mnie trafić. Zabiła mnie. A ty gdzie jesteś? Zabij ich! Patrz, ile oni HP mają. Cofaj, cofaj, jeszcze zabijesz ją. Gdzie ona jest? Goń, goń, goń! O nie. Ale sfailowaliśmy to. Ja idę pod atak damage'a. Tylko nie wbiegnij pod wieżę jak głupek. <laughs> Zabiłeś go? Dobra, wracaj. Ważne, że Artemis ma 2-1. No. Ale dostałem asystę. Jest dobrze. Idę sobie trochę kaski odzyskać. Nie opanowałem moich skill, nawet nie wiedziałem, że przyzywam pantery. 3. Artemis wróciła. Co ja sobie kupiła ogólnie? Budki. This is bad, my friends. O, zabiliśmy kogoś. Ty, ale patrz na lewo, jak naszych jadą tam. Leją mnie, tak jakby powiedzieć. Nie pomogę ci, jestem bez many.
A ja mam manę na jeden atak. Dzięki. On powiedział, on jest mine? Wracam do bazy. Tak, i dużo sobie HP leczy. Też zauważyłem. No bo Ra jest dobry ogólnie. Dobra, brońmy na razie wieży. Cofaj się pod wieżę. Nie ma sensu ich. To po prostu przyciśnij S. Cofniesz się. <laughs> Kurde, patrz, ile on sobie leczy. Jeszcze nie mam, jeszcze nie posiadam, o. Ale mam takie coś fajnego, patrz. <laughs> Zobaczę, czekaj, ja muszę spojrzeć, co robi mój trzeci skill. Przyzywa 3 koty i slowuje o 20% na 10 sekund i zadaje 35 obrażeń. O lol. Zabójcze, a nie mocne. Gdzie ty jesteś? Ty! Wiedziałeś, że ja mogę... Jak kliknę jedynkę, to zapamiętuje się moja poprzednia pozycja, jakiej skakałem, co nie? Jak nacisnę znowu jedynkę, to wtedy ona odskakuje do poprzedniego miejsca. Dobre, dobre, dobre. 1, 1, 2, 3, 4, 1. I jest. <laughs> Oj Boże, Boże, a ja potrzebuję ile kasy ogólnie? 950. Patrz, patrz na to. Jedynka i jedynka. <laughs> Bajeranckie. To zaniszczymy wieżę, czy idziemy pomóc na mida? O. Ups, czekaj, czekaj, spokojnie, nie, nie. Dzięki za klatkę. Była świetny. Jak? No mogę. Patrz. Dobra, dawaj, cofamy. Dawaj raz zabijemy, patrz, gdzie on siedzi.
Mi teraz to jest jego drugi skill. Dobra, o tamtą linię się nie musimy martwić. Ja zużyłem wszystko. Od ulti po ten. Dobra, ja się wracam. Albo jeszcze nie, potrzebuję kasy. To tam. To jakoś dajemy radę w sumie, nie jest tak źle. Nie ziewaj mi tu! To mi się zawsze chce spać. Nie mów, że się cofnąłeś. Tak. Żartujesz sobie. Ile masz many? To tyle co ja. Ale w sumie ty jesteś tankiem, to... Czekaj. Boże! Nie, to jednak rób się dobrze pod tanka, a nie. Idą skankować tego na midzie. Ja mam 11. A jestem bez many, jestem bez many. Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? I need cash. O, ładny skok. Dobra, ja wracam. Zostajesz sam? <laughs> No pomóż nam idzie, ja nie mam many. Trzymam pełne HP. Ale mój damage nic nie robi, więc... Mam 300 healtha, 15 physical lifesteal i dziś plus 10% attack speed. Jest moc. Chcesz wam pomóc na midzie? Czy ogarniasz? Dobra, to ja idę bronić naszej wieży. Tylko zabij go, a nie, że się bawisz. Uważaj, poszedł do wostępu. Nie, dobra, nie poszedł Barakuda. Jednak nie poszedł. Kurde, ten gościu pożera nasze miniony, ja już nie wiem, jak mam go zabić. Trzeba chyba go na hita ściągnąć.
Może wam pomogę, to od razu spuszujemy mida. Czekaj. <laughs> Czemu? A! Kurde, nie to! Tak, ginę. Nie ogarnąłem, że to nie mój bieg za mną. No bo tak zawsze jest. Jakie mam staty? 0... 0,2? Już? Boże. Nazwę tą serię jak failować. I zabili nam smoka. <sighs> Muszę sobie damage'a zrobić. Ale żeby zrobić damage'a, potrzebuję kasy. Oni mają po 7000 nawet, a ja mam po 5. Spoko. Gdzie idziesz? Co? Dawaj na mida. No dobra. O, na lewej stronie dajemy radę jakoś. Damy radę spuszować taką ekipą. Nie, nie damy. Ja robię skok. Czekamy na tamtą ekipę. O, jak chcesz. Co mi to daje? Możliwe. Bij wieżę, a nie. Puszujemy dalej, czy jak? O, dobra, cofaj. Będą nas przez dżunglę próbowali dorwać. Idę. Jest i Wukong. Zabijamy go? Pomóż! Pomóż! Dobra, cofaj, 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 cofaj. Mówię cofaj. Tired.
We win? Coś mi machnęło, to ty. <laughs> Ja mam 1500. A ja 600 jeszcze. Podoba mi się, że nie trzeba długo siedzieć na tym, na respie. Dawaj na prawo tego Ra spróbujemy zabić. Ma 16 poziom. W lolu długo się czeka nawet. Już na tych 18 levelach. Tu jest Ra, pomógłbyś? O, trafił mnie. Life. Nie. Lękam się trochę o naszego mida. <laughs> Kogo? Cofaj, cofaj, cofaj. A dobra. To jest jego ulti chyba. A któryś skill? Ale puszujemy? Nie bój żaby. Uuu, bój żabę. Nie spodziewałem się, że mi Ra wybiegnie za pleców. 0-3-1, masakra. Kto? Co ty tam złożyłeś? Mana, health. To sprzedaj tą manę. Za połowę ceny opnij ten przedmiot, o właśnie. I kup sobie coś. Pod HP. O czym będziesz miał więcej HP, tym lepiej dla nas. Bo to jakby nie patrzeć, ciężko HP ten rozwalić. Ja ile? Po 50 HP zabieram. A to, że Ra zabiera nie wiadomo ile, to już inna bajka.
Mamy problem na midzie ogólnie. O, dostałem. 600 HP mi z ultiuma. Oj, zestunował mnie. Ile on ma HP, no? Ile? Dajcie spokój, fla. Może jakiegoś buffa miałeś? Nie wiem. To jest nas dwóch. On się odrodzi później. A, że nas aż tak jadą. Minotaur, pomógłbyś mu. Właśnie. Czemu? Minotaur już sam ich wygoni. Co? <laughs> No zjarał, zjarał, a co miał zrobić? To co, gram na razie defensywnie? Czy jedziemy... Gdzie? Nie ma czegoś takiego jak super miniony, z tego co się orientuję. Nie, nie ma. Nie są. Nie są. Martwi mnie, że oni poszli robić tego. Wow! Nie obracaj się. <laughs> No. <laughs> Będę walczył z Minotaurem do końca.
A mnie zabili przy tym. Minotaur nie żyje, dziękuję. He is dead. Ogólnie to fajnie, że Minotaur się broni. No. Dobra. Coś mi dzisiaj nie idzie. Ani w Lola, ani w Smite'a. <laughs> A ja mam kotka. Ile? 539. <laughs> Dobra, kochani. To będzie koniec tego odcinka. Widzimy się w przyszłym. <laughs> Na razie.